I'm Nya, and this is Jay.
You sure about that?
Tak, dobrze widzieliście i słyszeliście. Jay i Nya postanowili zacząć vlogować. I to w niezłym stylu. Jeśli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie o subskrypcji na moim kanale. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym.
Ready?
I was born ready.
Ninja Vlog!
Ninja Vlog!
Pod koniec maja na kanale LEGO pojawił się krótki zwiastun pierwszego w historii vloga ze świata Ninjago. Zaprasza on nas na stronę LEGO, gdzie możemy obejrzeć pełny, prawie 3-minutowy odcinek, a do tego sceny zza kulis i to one według mnie są najciekawsze, ale po kolei. Nya i Jay opowiadają tam o sobie i o swoich planach na przyszłe odcinki vloga, bo aktualnie wyruszają na tajemniczą wyspę, zamieszkaną podobno przez starożytną cywilizację. Tak, zachowują się tak, jakby nie byli jeszcze na wyspie z 14 sezonu, więc może powinni te vlogi wrzucić nieco wcześniej. Tak czy siak w trakcie odcinka oglądają też budowlę z LEGO Live, zastanawiając się nad tym, jakie to potwory mogą spotkać na wyspie.
Boo.
Przewija się tam kilka konstrukcji, więc jeśli macie tam konto, to macie okazję pojawić się w przyszłych odcinkach, wstawiając po prostu tam własne konstrukcje. Najlepiej pewnie pod tagiem Ninjago. No i możecie też zagłosować w ankiecie właśnie na LEGO Live i zdecydować o tym, jakim pojazdem Jay i Nya wybiorą się na wyspę. Fajnie, że starają się prowadzić ten vlog w takiej interakcji z widzami, że oglądają fanowskie budowle, ale nie oszukujmy się, ten pierwszy epizod specjalnie ciekawy nie był. Mi szczerze mówiąc o wiele przyjemniej oglądało się materiał zza kulis. Vlog został stworzony w całkowicie inny sposób niż pozostałe odcinki Ninjago, bo wykorzystano do niego technologię motion capture i pod tym względem, o ile na początku tak sceptycznie podszedłem do wyglądu tego vloga, tak po obejrzeniu całości stwierdzam, że to był genialny pomysł. Jak widzicie, ruch aktorów był dokładnie śledzony i renderowany w czasie rzeczywistym, dzięki czemu ekipa realizacyjna od razu widziała efekty, więc jeśli coś było nie tak, to mogli to na bieżąco poprawiać.
Ninja Vlog!
Ninja Vlog!
Niektóre z ujęć pokazują też, co zobaczymy w następnym vlogu, a będzie to właśnie wyspa. Mam nadzieję, że tam tej akcji będzie już nieco więcej. A właśnie, ten kolejny vlog pojawić się ma według informacji 11 czerwca. Tak jak pierwszy, będzie można go znaleźć na stronie LEGO. Ja też vlogować umiem. Patrzcie, tutaj na przykład przyjechały do mnie klocki ze sklepu Masters of Bricks na Bricklinku. Pięknie wyglądają tak posegregowane na kolorki. I proszę, już zbudowałem przy ich wykorzystaniu długoszyjnego gada, czy tam brachiozaura, jak kto woli. Ale wiecie, aktualnie w sklepie Masters of Bricks wszystkie klocki są tańsze o 10%. A jeśli przed złożeniem zamówienia napiszecie wiadomość do sprzedawcy o treści Ninja, to dostaniecie kolejne 10% zniżki, czyli łącznie już 20% i to na cały asortyment. Więc jeżeli potrzebujecie teraz klocków, to myślę, że warto wziąć pod uwagę ten sklep.
A jeśli chcecie sami obejrzeć tego vloga w pełnym wydaniu, to w opisie znajdziecie link. Są nawet polskie napisy, więc każdy może po ten materiał sięgnąć. W komentarzach napiszcie koniecznie, co sądzicie o tym vlogu, jak wam się to podoba, bo ja jestem na razie podekscytowany, że LEGO ciągle nas czymś rozpieszcza z okazji tej 10. rocznicy Ninjago. Najpierw specjalne zestawy, potem shorty, teraz vlogi. Ciekawe, co będzie następne. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeśli odcinek się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia.